Cztery, trzy, dwa, jeden. Start.
Dwieście, płasko szczyt, trzydzieści pięć prawy. Do cztery lewy otwiera. sto. Płasko długi szczyt siedemdziesiąt. pięć prawy otwiera przez szczyt sto dwadzieścia, skręt dziewięćdziesiąt stopni lewy, nie tnij. osiemdziesiąt. Skręt ukryty dziewięćdziesiąt stopni lewy, nie tnij. sześćdziesiąt, pięć lewy przez szczyt, otwiera sto pięćdziesiąt. Płasko szczyt sto, płasko szczyt i hopa sto pięćdziesiąt. Długi płasko szczyt i sześć prawy otwiera przez szczyt sto osiemdziesiąt. Szczyt powoli pięćdziesiąt, skręt ukryty dziewięćdziesiąt stopni, prawy nie tnij. trzydzieści, skręt ukryty dziewięćdziesiąt stopni, prawy, uwaga, nie tnij, otwiera pięćdziesiąt. Płasko szczyt osiemdziesiąt. Płasko, lewy przez długi szczyt, zacisk do cztery prawy przez szczyt sto. pięć lewy pięćdziesiąt, płasko szczyt do cztery prawy przez szczyt. Do cztery lewy zacisk, do cztery prawy długi, otwiera płasko przez szczyt, do pięć lewy przez szczyt. Do powoli pięć prawy, od razu skręt, nawrót lewy wokół beli. dwieście, płasko hopa osiemdziesiąt. Wybój do sześć lewy długi, otwiera płasko przez szczyt sto pięćdziesiąt. Skręt ukryty, jeden lewy nie tnij. Do pięć prawy otwiera sto trzydzieści, nie tnij, pięć prawy czterdzieści. Skręt cztery prawy, nie tnij, czterdzieści, skręt dziewięćdziesiąt stopni, lewy, nie tnij. dwieście pięćdziesiąt. Powoli, długi szczyt do skręt trzy lewy. dwieście pięćdziesiąt w dół. Skręt dwa prawy zacisk wąsko. osiemdziesiąt. Płasko przez długi szczyt osiemdziesiąt, cztery prawy zacisk przez wybój do pięć lewy otwiera. Powoli pięćdziesiąt, skręt dziewięćdziesiąt stopni, prawy sto.
Powoli pięć lewy długi zacisk, skręt ukryty, jeden lewy. Otwiera pięćdziesiąt. cztery prawy otwiera sto dwadzieścia przez metę. Skręt ukryty, jeden lewy, nie tnij. Dohamuj.